Cześć, witam w kolejnym odcinku podcastu Niebieski Głos, rozmowa o Chelsea F C. Dziś porozmawiamy sobie o dwóch meczach. Jeden ligowy z Manchesterem United, no był to szlagier, oraz drugi mecz, tym razem w Pucharze Ligi z Lincoln City. No nie oszukujmy się, jest to mecz po prostu do wygrania. Jaki skład i taktyka przed meczem, jaka wizja Mareski na wygrywanie tych meczów, no i przede wszystkim jak nam poszło? Zobaczymy zaraz. Zacznijmy zatem od meczu z Czerwonymi Diabłami. Sobota, dwudziesta pierwsza, Old Trafford. Przed meczem sytuacja kadrowa nie wyglądała wcale tak źle. Poza długotrwale kontuzjowanymi, z których absencją, jak to mówił Maresca, trzeba szukać wewnętrznych rozwiązań, brakowało przede wszystkim Liama Delapa, a także ostatnio Dario Essugo, który wrócił na zgrupowanie z urazem uda. W miejsce Delapa ściągnięto z wypożyczenia Marka Guiu, bo Jackson jest już w Bayernie. Tu można sobie opluć brodę, jak łatwo rozpadł się pewny plan na atak w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym, no ale cóż. Tygodniówka i ambicje piłkarza grającego ławę potrafią przesądzić o transferze. Skład na mecz był więc najmocniejszy, jaki mogliśmy wystawić na chwilę obecną. W bramce Robert Sanchez, w środku obrony Fofana i Chalobah. Można mieć inne preferencje, ale to najbardziej doświadczeni gracze na tej pozycji. Na bokach James i Cucurella. W pomocy niezmienna dwójka Caicedo i Enzo Fernandez. W ofensywie João Pedro jako jedyny napastnik, wspierany przez Cole'a Palmera, Pedro Neto i Estevao. Odważnie, bo Brazylijczyk dopiero stawia pierwsze kroki w Premier League, a to miał być dla niego pierwszy poważny sprawdzian. Zaczynamy. Pogoda typowo angielska, nie tylko pada, a wręcz leje. Od pierwszych minut to gospodarze byli przy piłce. My cofnięci, niepewni w pressingu. United od razu rzucili piłkę na piąty metr, a Sanchez musiał interweniować, parując uderzenie z bliska. Bohaterem jednak nie został na długo. Już w piątej minucie bramkarz United posłał długą piłkę. Sesko przedłużył głową i wypuścił tym samym Mbeumo między naszych stoperów. Sanchez wybiegł z bramki i przed polem karnym sfaulował rywala nogą wyciągniętą do przodu. Napastnik zdążył jeszcze musnąć piłkę, więc nie było wątpliwości. Faul, rzut wolny, no i czerwona kartka. Trudno tu mówić o wielkim błędzie bramkarza. Chalobah nie przeciął, reszta nie dogoniła, tam też był Caicedo, a Sanchez ratował sytuację. Faul poza polem karnym, więc nie ma tu mowy o podwójnym karaniu, więc Sanchez musiał po prostu wylecieć z boiska. Maresca musiał reagować. Wszedł Jorgensen za Estevao, no naturalna decyzja. Zaskoczeniem była jednak druga zmiana, gdzie Tosin wszedł za Neto. Kamera pokazała zdziwienie na twarzach piłkarzy, nie tylko u samego Portugalczyka. Wyglądało to na przejście w tryb ultradefensywny.
Plan taktyczny nakreślony przed meczem poszedł więc w piach. United atakowali coraz mocniej, a my zostaliśmy z trójką stoperów i bez klasycznych skrzydłowych. James i Cucurella mieli teraz odpowiadać za całe boki. I to się zemściło. Kilka minut później dośrodkowanie, niedokładne wybicie, piłka spada na głowę Dorgu, a ten zgrywa pod nogi Bruno Fernandesa. Portugalczyk z bliska daje United prowadzenie jeden zero. Chalobah spóźniony, bardzo spóźniony przy wyjściu na pułapkę offside'ową, no i V A R się tutaj nie dopatrzył spalonego. Chwilę później szok. Maresca zmienia Cole'a Palmera. Wyjaśniło się po meczu, że chodziło o odnowienie kontuzji pachwiny. W jego miejsce wszedł Andrey Santos, no z przodu został praktycznie tylko sam João Pedro. Także do około dwudziestej minuty cała ofensywna trójka wypadła z gry, więc zostaliśmy bez realnej siły rażenia. Próbowaliśmy grać bokami. James i Cucurella byli aktywni, ale pressing United i chaos w naszej obronie sprawiały, że nie mogliśmy się w ogóle rozpędzić. W trzydziestej siódmej minucie kolejny dramat. Dośrodkowanie, James wybija świecę do góry zamiast do przodu, Maguire zgrywa głową do Casemiro, a ten dokłada nogę i mamy dwa zero. Chelsea całkowicie rozbita w powietrzu. Jeszcze tuż przed przerwą Casemiro ostro fauluje i dostaje drugą żółtą kartkę. United też gra już w dziesiątkę, więc w drugiej połowie liczebność się wyrównała. Problem? Wynik i kompletny brak pomysłu na atak. Po przerwie na zalanej murawie gospodarze oddali nam trochę pola. Budowaliśmy długie akcje, głównie przez Jamesa Cucurellę, próbując szukać João Pedro. Wreszcie doczekaliśmy się efektu. Po rzucie rożnym Chalobah zdobył kontaktowego gola na dwa jeden. Była nadzieja, ale czasu mało. W końcówce James sam popełnił fatalny błąd, podając pod nogi Bruno Fernandesza, a Portugalczyk huknął. Jorgensen tym razem wybronił i dzięki temu nie skończyło się katastrofą. Ostatecznie przegrywamy dwa jeden. Pierwsza porażka w sezonie od razu w prestiżowym meczu. Co zawiodło? Przede wszystkim szybka czerwień i konieczność przebudowy taktyki. Brak pewności siebie od pierwszej minuty. Z przodu straciliśmy Pedro Neto i Palmera, więc nie było komu ciągnąć akcji do przodu. W obronie błędy Chalobaha i niepewność coraz większa Jorgensena zrobiły swoje. Na plus James i Cucurella, którzy walczyli na całej długości boiska. Po tej kolejce mamy już siedem punktów straty do Liverpoolu i pięć do grupy pościgowej. Kolejny mecz z Brighton musi być zwycięski. Przejdźmy sobie do drugiego wtorkowego meczu w Carabao Cup, czyli Pucharze Ligi Angielskiej, gdzie graliśmy z Lincoln City na boisku rywala. Skład Chelsea był nieco przemeblowany, ale trzon drużyny został zachowany. W bramce Jorgensen, bo kara Sancheza z meczu United obowiązuje także tutaj. W obronie Chalobah i Fofana, a na bokach Gusto i tym razem młody Hato zamiast zmęczonego Cucurelli. W środku Fernandezowi partnerował od początku Andrey Santos. Z przodu trio Buonanotte, Gittens i Garnacho, a w ataku niespodziewanie Tyrique George.
Ławka, głównie młodzież i kilka nazwisk z pierwszego składu, wciąż brakuje Cole'a Palmera. Pierwsze minuty to koszmar. Gospodarze wchodzą w nas jak masło, strzelają, trafiają w słupek, a Jorgensen i Fofana zderzają się po jednej z górnych piłek. Chaos przypominał początek meczu z United. Obrona wyglądała na rozbitą, zdekoncentrowaną, a my nie mogliśmy wyjść spod pressingu. Dopiero po dziesięciu minutach powoli zaczęliśmy łapać piłkę i grać swoje. Garnacho próbował dryblingów po lewej stronie. Gusto także aktywny z przodu, ale George i Buonanotte praktycznie niewidoczni. Widać było jednak, że z każdą minutą posiadanie przechodzi na naszą stronę. Lincoln nie odpuszczał, ich wrzutki i dośrodkowania regularnie powodowały zamieszanie, a że Jorgensen wyglądał bardzo niepewnie przy stałych fragmentach, kilka razy zrobiło się naprawdę gorąco. Pod koniec pierwszej połowy zaczęliśmy grać wyżej. Garnacho i Gittens zamienili się stronami, Hato włączał się także do przodu, no i to się zemściło. Fatalne zagranie Fernandeza pod własnym polem karnym, kryminał. Chalobah nie opanował piłki, rywal przejął, podał do napastnika i Jorgensen bez szans. Gol dla Lincoln do szatni. Strata kompletnie na własne życzenie, a morale mocno siadły. Druga połowa to zupełnie inna Chelsea. Od początku spokojne budowanie akcji. W jednej z nich piłka trafiła na lewą stronę. Gittens odgrywa, a po rykoszecie pod nogi George'a i młody napastnik pięknym, płaskim strzałem przy słupku wyrównuje. Bramka trochę z niczego, ale bardzo potrzebna. Pięć minut później już prowadziliśmy. Krótka klepka, Buonanotte i George świetnie rozgrywają, no i ten pierwszy wpycha piłkę obok bramkarza i mamy dwa jeden. Widać było, jak Lincoln momentalnie opadł z sił, ale jeszcze bardziej chyba z motywacji. Maresca rotował składem. Garnacho zmieniony przez Estevao, a później potrójna zmiana. George, Gittens i Fernandez wchodzą, a wchodzą Cucurella, Pedro Neto i Mueke. Neto od razu pokazał, że wnosi jakość. Rajdy, wrzutki, próby strzałów. Brakowało tylko skuteczności, żeby dobić rywala trzecim golem. Lincoln wciąż jednak próbował wrzutek, wiedząc, że nasza obrona niepewnie wygląda dzisiaj w powietrzu. Nie tylko dzisiaj. I rzeczywiście, Jorgensen jeszcze kilka razy dał nam wszystkim podnieść ciśnienie, myląc się przy piąstkowaniach. Na szczęście rywale tego nie wykorzystali, ale nie obiecuję, że tak będzie w meczu Premier League. W końcówce dalej kontrolowaliśmy grę, mieliśmy posiadanie, ale brakowało klarownych okazji. Lincoln jeszcze raz mocniej przycisnął w doliczonym czasie, ale udało się dowieść zwycięstwo. Podsumowanie. Wygrana dwa jeden, ale więcej pytań niż odpowiedzi. Z jednej strony młodzi, George z golem, Buonanotte z decydującą akcją, dali impuls. Z drugiej widać ogromną niepewność, chaos w obronie i katastrofalną postawę Jorgensena. Gdyby rywal był z Premier League, a nie Lincoln, skończyłoby się dużo gorzej.
Największy plus? Odrabianie strat i fajne fragmenty kombinacyjnej gry w drugiej połowie. Największy minus? Bramkarz, który w tym meczu właściwie nie dał żadnego poczucia bezpieczeństwa. Zwycięstwo wymęczone, ale wynik dowieziony, mamy awans, możemy zapomnieć już o tym meczu. Trzeba spojrzeć w przyszłość, co nas teraz czeka. Już w sobotę o szesnastej gramy u siebie z Brighton. Mecz Premier League, wiadomo co to dla nas oznacza. Albo wygrywamy i gonimy końcówkę, albo grzęźniemy w drugiej części tabeli. Brighton ostatnio nie jest w najwyższej formie, to nie to co jeszcze rok czy dwa lata temu, więc myślę, że musimy to potraktować jako pewne trzy punkty do zdobycia. Zobaczymy teraz, jak w sumie skład po fatalnym meczu z Manchesterem United, no i teraz niewiele lepszym z Lincoln. Jednak to nie wszystko w najbliższych dniach, bo już znowu we wtorek o dwudziestej pierwszej u siebie z Benficą w Lidze Mistrzów. Pierwszy mecz nam bardzo nie wyszedł, więc podobna w sumie sytuacja jak w Premier League. Trzeba wygrać, żeby się podpiąć pod jakąś grę z przodu tabeli. Prawdziwy hit jednak będzie w przyszłą sobotę, gdzie gramy z Liverpoolem, a o tym sobie jeszcze porozmawiamy. Dobrze, to tyle na dziś. Czekają nas ciekawe mecze w najbliższych dniach, myślę, że będzie dużo wniosków do wyciągnięcia. Liczę na dobrą reakcję ze strony Mareski, jeżeli chodzi o ustalanie składu. No i jeżeli Robert Sanchez dalej nie gra, to przede wszystkim liczę na dobrą grę zmiennika Jorgensena. Trochę nie wiadomo co z Colem Palmerem, ponieważ ta kontuzja wydaje się być niegroźna, jednak trochę przeciągająca. Maresca sam powiedział, że no chyba nie trzeba robić operacji, ale nie brzmiało to też zbyt optymistycznie. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!